Maciej Kmiecik, witam w kolejnym wydaniu rozmów nie tylko o sporcie. Dziś porozmawiamy o żużlu, ale w wydaniu amatorskim. Moimi gośćmi Cezary i Mateusz Kozaneccy. Witam serdecznie.
Witamy.
Dzień dobry.
Przedstawiciele A K Ż Speedway Ostrów, którzy niedawno wrócili ze swojej drugiej eskapady po Stanach Zjednoczonych. No i właśnie porozmawiamy o tym. Kiedy ostatnio tutaj gościliście panowie u mnie w studiu, to rozmawialiśmy dwa lata temu po pierwszej waszej wizycie w Stanach Zjednoczonych. Teraz doszło do drugiego kolejnego spotkania. Kto wyszedł z inicjatywą właśnie tego wyjazdu?
No, z inicjatywą wyszedł promotor, pan Patryk Bedford, ten, który poprzednio nas zapraszał. Również teraz zaprosił całą czwórkę, no jednak z powodów osobistych nie wszyscy mogli pojechać, zdecydowaliśmy się tylko, tylko my reprezentować tutaj nasz, nasz klub. No i na jakoś z niemałymi problemami, ale udało się ten wyjazd zorganizować.
No właśnie, pojechaliście na około tydzień, tak? I jak to wyglądało? Żużel był jakby taką wisienką na torcie tego wyjazdu. Powiedz, Mateusz, właśnie jak wyglądały zawody, trening, rywalizacja?
No zgadza się, te zawody były zaplanowane na sobotę. Byliśmy w Stanach od poniedziałku wieczorem, więc trochę tego oczekiwania było. Zawody odbywały się na takim obiekcie, który nie jest typowo żużlowy. Tam w Tennessee de facto żużla nie ma, tylko właśnie starania, dzięki staraniom tego, tego promotora Patryka Bedforda to, to raz w roku udaje się zorganizować zawody. To odbywa się na, na arenie, na której na co dzień odbywają się pokazy jeździeckie. Ale tor był przygotowany bardzo dobrze, było twardo. O dziewiątej rano mieliśmy trening, każdy miał okazję dwa razy się zapoznać z torem. A później o osiemnastej były zawody główne. W międzyczasie jeszcze przez cały dzień trwały wyścigi we flat tracku, więc no, jeśli ktoś chciał, mógł spędzić na stadionie cały dzień, właściwie i, i cały wieczór. W trakcie zawodów odbyło się prawie czterdzieści wyścigów, niecałe trzy godziny, co, co jest, myślę, wynikiem naprawdę imponującym.
To były tylko zawody dla amatorów? Czy jeździli też zawodnicy, którzy mają licencję i ścigają się zawodowo na żużlu?
To znaczy, jak gdyby nie ma w Stanach Zjednoczonych podziału na, na amatorów i na zawodowców, bo nawet mistrz U S A, Max Rum, normalnie w tygodniu chodzi do pracy i, i żużel to jest jego dodatkowa jakaś tam pasja.
Też on też, też się tam ścigał, tak?
Tak.
Tak, on też się tam ścigał, będzie teraz też w tym roku startował w eliminacjach do Grand Prix w Żarnowicy, do tego też się przygotowuje. Ale no, tam jest taka zasada, że jak ktoś chce jechać, po prostu zapisuje się na zawody i, i startuje, wybiera tylko sobie dywizję, w której chce rywalizować.
Startowaliście tam z Amerykanami, taki można powiedzieć dwumecz. Jak to w sumie wyszło, Mateusz?
W zasadzie to tak nieskromnie powiem, że to była moja inicjatywa, bo kiedy pojawiła się lista startowa, okazało się, że w naszej dywizji, w dywizji trzeciej, jest równa liczba zawodników amerykańskich i tych z Polski, czy, czy pochodzących z Polski. I wyszedłem z inicjatywą, z takim pomysłem, czy może byśmy pojechali coś drużynowo i, i promotor podłapał ten temat. Ostatecznie były to drużyny pięcioosobowe.
W naszej drużynie gościnnie pojechała jeszcze dziewczyna z Nowego Jorku, Alexis. Wyścigi były trochę nietypowe, bo, bo jeździliśmy po pięciu, więc połowa wyścigów była to rywalizacja trzech na dwóch, a połowa dwóch na trzech, tak żeby, żeby wszystko się wyrównało.
Jaki wynik padł?
Udało nam się wygrać trzydzieści cztery do dwudziestu sześciu.
A słyszałem, że też indywidualnie jeszcze na koniec rozegrano jakiś taki mały, mały finał i wróciliście z pucharami, tak?
Tak, punkty każdego zawodnika zdobyte w tych poszczególnych biegach były sumowane i też na, na podstawie tego był ustalony wynik drużynowy i dla pięciu najlepszych, miało być na początku dla czterech, w końcu zadecydował organizator, że będzie pięciu w biegu finałowym również startowało zawodników. No i udało nam się do tego finału wjechać, ale no, w finale jednak Amerykanie pokazali się, okazali się trochę lepsi od nas. No ale tak się cieszymy, że Mateusz zajął trzecie miejsce, ja miałem czwarte, więc pełen sukces.
Czyli jakieś trofea przyjechały ze Stanów Zjednoczonych znowu do, do Polski, tak?
Tak, tak, tym razem
Ostatnio mieliście problem z przewiezieniem tego pucharu okazałego, tak?
yy, zgadza się, tak było. <laughs> Teraz organizator nie, nie, nie fundował pucharów, tylko takie, no trudno mi to nazwać.
W każdym razie trofeum było, tak?
Tak, tak.
A jeszcze właśnie wracając do, do samej eskapady, bo tam jechaliście, rozumiem, bez motocykli, bez jakiegoś sprzętu, tylko kevlar i, i coś jeszcze braliście ze swojego takiego ekwipunku?
No w zasadzie cały strój poza kaskami, a, a tam motocykle, jeden motocykl podstawił nam organizator, czyli Patryk Bedford, a drugi motocykl pożyczył nam, podstawił kolega Wojtek Dojka, który mieszka na co dzień w Nowym Jorku. Także ścigaliśmy się na pożyczonym sprzęcie, w pożyczonych kaskach. No na pewno nie jest to łatwe, tak nie dość, że po długiej przerwie, w dodatku no, nieznany tor, nieznany sprzęt, ale no całe szczęście był rano ten trening, że, że chociaż mieliśmy okazję spróbować tego sprzętu i, i, i przygotować się do zawodów.
A ten sprzęt mocno różni się od tego, na którym jeździcie na co dzień?
No właśnie, tu chciałem dodać, że właśnie sprzęt, który miał Wojtek Dojka, to on ma kontakt tutaj z Krzysiem Pyślewiczem. Myślę, że wszyscy żużlowcy amatorzy znają Krzyśka. On jest jak gdyby takim <laughs> zaopatrzeniowcem, ma do, dostęp do, do wszystkich części i Wojtek w porozumieniu z nim z tych, tych części złożył ten motocykl, tak po prostu po, po, po jakichś tam partiami mu wysyłał, a silnik miał świeżo po serwisie od Jarka Krawczyka, więc <laughs> też taki ostrowski, tak, ostrowski akcent, to zgadza się.
Czyli prawie na, swo- na, na swojaku jechaliście, tak?
A, a ten drugi motocykl, który podstawił Patryk Bedford, to był jeszcze z silnikiem Jawy, ale rama była nowa, to no, dużo było nowych części, nowe opony, także naprawdę był to świetnie przygotowany sprzęt.
No, jedyną różnicą no to były zębatki, co nas co niezmiennie zaskakuje, bo, bo u nas jednak operujemy trochę mniejszymi. Tam na jednym z motocykli było założone siedemdziesiąt cztery, gdzie, gdzie u nas w ogóle takie są nieosiągalne, gdzie my mamy największe po sześćdziesiąt sześćdziesiąt jeden zębów.
Ale dla was amatorów trudno jest właśnie, no bo wiadomo, zawodowcy to mają dopasowane silniki, motocykle, ramy, wszystko, a dla was amatorów yy, wsiąść na inny motocykl to jest, nie wiem, jak przesiąść się, przesiąść się z jednego samochodu do drugiej, czy, czy to jest dużo większy problem?
By, był to duży przeskok.
No na pewno nie jest to jak przesiąść się z samochodu do samochodu, nie? Jednak bo każdy motocykl, każdy, który przygotowuje sobie motocykl, to przygotowuje pod siebie, czy długość haka, wysokość siodełka, to ma znaczenie potem no, komfort jazdy i, i ta technika pokonywania łuków to ułatwia, jeśli ma się swój motocykl, a siadając na motocykl, którego się nie zna i, i tylko jest no, w sumie jeden trening do objechania i nic nie można przy tym motocyklu <laughs> jak gdyby zmienić, no jest, jest to pewne utrudnienie. Ale nie, nie narzekamy, cieszymy się i tak, że, że znaleźliśmy się w takiej sytuacji, że ktoś nam udostępnił swoje motocykle, przygotował, a my tylko dla nas pozostało wsiąść i jechać.
No inaczej taka eskapada, gdybyście mieli jeszcze silniki zabrać w bagaż, no to pewnie byłaby jeszcze trudniejsza.
Nie, to by przekroczyło nasze możliwości finansowe.
To... A tak generalnie taki wyjazd, udało się jeszcze coś zobaczyć z tych Stanów Zjednoczonych, coś liznąć właśnie w kwestii takich typowo podróżniczych?
No, tym razem udało nam się zobaczyć Nashville, bo, bo dwa lata temu tylko zostaliśmy jakby odebrani z lotniska i widzieliśmy tylko z okien samochodu. Tym razem nam udało się dzięki, dzięki organizatorowi zawodów zobaczyć też centrum miasta. No, robi naprawdę niesamowite wrażenie. To jest coś, co, czego nawet się nie da opisać słowami, to myślę, że trzeba zobaczyć, bo na każdym kroku jest miejsce, gdzie, gdzie gra muzyka na żywo, jest wszędzie pełno ludzi, każdy, każdy dobrze się bawi, więc no, no zrobiło to na nas, myślę, duże wrażenie.
Dwa lata temu byliście tuż przed pandemią, teraz już można powiedzieć, że w takiej, miejmy nadzieję, końcowej fazie, ale gdzieś właśnie widać jeszcze kwestie tam obostrzeń pandemicznych w Stanach Zjednoczonych?
W Stanach Zjednoczonych jest co jak gdyby coraz mniej zauważalne. Tam jedynie w, w komunikacji miejskiej lub na lotniskach są, to, są jeszcze wymóg jest maseczek, ale poza tym nikt od nas nie, nie, nie wymagał certyfikatów ani testów. To jest jak gdyby bardziej poluzowane niż, niż w naszym kraju.
Można powiedzieć, że te kontakty, które nawiązaliście, cały czas jakby trzymają się i owocują tymi kolejnymi eskapadami. Jakaś rewizyta się szykuje w Polsce?
No, były takie plany wstępne, ale takie bardzo wstępne, jeszcze, jeszcze w trakcie pandemii, kiedy to podróżowanie było bardzo ograniczone. Teraz z uwagi na sytuację napiętą za naszą wschodnią granicą trudno też cokolwiek planować, ale no cały czas liczymy, że, że przynajmniej kilku zawodnikom, jeśli nie w tym roku, to, to może w przyszłym czy za dwa lata uda się przyjechać na, na rewanż.
I wtedy zrewanżujecie się nie tylko na torze, ale też pewnie pokazując piękną Polskę, nie? Tak, tak samo, bo pewnie, pewnie też liczycie na to, że gdzieś tam jeszcze w przyszłości uda się pojechać.
No myślimy, że tak, oczywiście, ale Właśnie wracając do, do, do Polski, mieliśmy też przyjemność spotkać się z panią burmistrz miasta Lynchburg. Oni są bardzo za-, zafascynowani Polską, jak gdyby polską historią, że, że nasze miasta mają ty, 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 tyle lat, tysiącletnie, czy tam jeszcze, jeszcze większe ślady historyczne u nich. Akurat teraz miasto Lynchburg będzie obchodziło tam dwusetną czy dwieście, dwusetną rocznicę powstania.
Dwusetną rocznicę.
Więc to jest wszystko jak gdyby nowe. No, w głowie im się nie mieści, że miasta <laughs> mogą być po tysiąc, mówią, no, najstarsze miasta to są tutaj na wschodnim wybrzeżu, gdzieś tam Nowy Jork czy coś, ale i tak one w porównaniu do, do polskich zabytków czy polskiej historii jest to krótki, krótki okres czasu.
Powiedzcie jeszcze trochę o tych planach na ten sezon tutaj w Polsce. Kiedy wyjeżdżacie na tor, kiedy będziecie trenować, jakie zawody są planowane?
No, na razie na pewno czekamy też na poprawę pogody. Z reguły nasz sezon zaczyna się tak, myślę, druga połowa kwietnia, początek maja, trochę później niż to jest w przypadku zawodowców. Zawody mamy w planie. Chcielibyśmy zorganizować wzorem poprzednich lat zawody charytatywne, jeśli oczywiście będzie taka możliwość.
W Ostrowie na Stadionie Miejskim, czy... czy...
Tak, tak, no tak. Zazwyczaj robiliśmy to w Ostrowie, no chociaż jeden turniej też przy pomocy kolegów z Dalabuszek tam w Tasmanie też zrobiliśmy turniej charytatywny tam dla, dla miejscowej dziewczynki, ale naszym takim priorytetowym jest celem zrobić zawody charytatywne w Ostrowie. W tamtym roku były to zawody o Puchar Burmistrza Nowych Skalmierzyc. Pan burmi-, dziękujemy również panu burmistrzowi, bo mocno nas wspiera. Dużą pomoc otrzymujemy od niego, więc dużo naszych działań też dzięki, dzięki jego pomocy możemy zorganizować.
Czyli jest szansa, że was zobaczymy na Stadionie Miejskim, ekstraligowym już stadionie miejskim, który, który gdzieś tam dostosowywany jest cały czas do wymogów ekstraligowych i, i pewnie gdzieś tam któryś wolny weekend znajdzie się dla, dla zmagań amatorów.
Myślę, że tak. No na razie śledzimy na bieżąco prace, jakie tam postępują. Trzymamy kciuki też, żeby to wszystko się udało, bo jest to ogromne przedsięwzięcie przygotować ten stadion do, do tych wymogów, a też już czasu zostało niewiele, no ale myślimy, że wszystko się uda i, i sezon nasza drużyna tutaj ostrowska rozpocznie zgodnie z planem.
Park maszyn jest, będzie bardzo duży teraz, także gdzieś tam się pomieścicie jako amatorzy, bo wiemy, że wy też przyjeżdżacie często bardzo licznie, ponad dwudziestu czasami zawodników nawet było, nie?
Tak, no taki nasz rekord to jest chyba ponad trzydziestu zawodników, więc część, część już się nie zmieściła w parku maszyn, musieliśmy wyprowadzić busy i tam, gdzie, gdzie stały busy, stała reszta zawodników, więc teraz no, cieszymy się, że ten park maszyn będzie nowy, może, może będzie nam łatwiej też się zorganizować.
Czyli ta modernizacja będzie służyła nie tylko ekstraligowej Arged Malesie Ostrów Wielkopolski, ale miejmy nadzieję, że także amatorskiej drużynie A K Z Speedway Ostrów. Dziękuję panom za wizytę w studio. Moimi gośćmi byli Mateusz i Cezary Kozaneccy.
Dziękujemy.
Dziękujemy, dziękujemy Państwu.
Dziękuję bardzo. Dziękuję Państwu za uwagę. Do zobaczenia w kolejnym wydaniu Rozmów nie tylko o sporcie.